Hej, zapraszam na kolejny filmik paznokciowy. Mam Wam dzisiaj sporo do pokazania. Zaprezentuję Wam nową kolekcję lakierów, nową kolekcję kolorów SEMILAC pod tytułem Flavours. No i pokażę Wam też nowe pyłki holograficzne, takie kameleony. Ja się na nie napatrzeć nie mogę. Myślę, że to jest coś idealnego dla sroczek. No i na koniec pokażę Wam, jak wykonałam to zdobienie, które właśnie teraz widzicie. Ono jest bardzo proste w wykonaniu, ale przykuwa wzrok i ma to coś takiego ciekawego. To jest taki bardziej kreatywny sposób na wykorzystanie właśnie tych pyłków kameleonów. Nie mogło się obejść bez Negative Space, czyli mojej naturalnej płytki przebijającej pod zdobieniem. Ja bardzo lubię ten efekt, no i wydaje mi się, że Wy również. Tym razem zostałam przy tradycyjnie błyszczących paznokciach, ale gdyby paznokcie, które nie są pokryte kameleonem, pomalować topem matowym, też by to bardzo ciekawie wyglądało. No dobra, ale jak wyglądają te pyłki kameleony? Kolekcja pyłków kameleonów SemiFlash składa się z 8 odcieni, ale tak naprawdę tych kolorów jest tam więcej, bo one wszystkie mienią się na tęczę. Mam tutaj fiolety, zielenie, granaty, jeden pyłek taki typowo holograficzny, także myślę, że bardzo dużo z Was będzie zadowolonych. Na wzorniku macie przykład, jak te wszystkie pyłki wyglądają na czarnym lakierze, ale oczywiście można je wcierać w każdy inny kolor, uzyskując oryginalne efekty. Nowe kolory lakierów hybrydowych to jest już kolekcja Flavours, czyli oparta na kulinarnych inspiracjach, stąd ich takie smakowite nazwy. Przyjrzyjmy się tym kolorom z bliska. W skład kolekcji Flavours wchodzą Melon Mash, Lavender Cream, Almond Butter, Strong Lime, Grey Pepper, Tagliatelle Tuscany, Kajmak Sweet, Strawberry Blue i Tuna Voyage. A tu już widzicie wszystkie kolory na wzorniku, na każdym paznokciu są nałożone dwie warstwy. Jak już znacie wszystkie nowości, to czas nałożyć je na paznokcie i pokazać, jak wykonać zdobienie. Do wykonania tego zdobienia potrzebować będziemy bazę, Top No Wipe, który jest niezbędny przy aplikacji pyłków SemiFlash, kolor przewodni, ja wybrałam Tuna Voyage, kameleon SemiFlash, Purple Viper. Do wykonania zdobienia przyda się też płytka Art Holder i cieniutki pędzelek. Dzień wcześniej przygotowałam sobie paznokcie, czyli wycięłam skórki, nałożyłam bazę oraz dwie warstwy Hardi Clear. Po prostu lubię to, jak Hardi Clear utwardza moje paznokcie. No i przechodzimy do aplikacji koloru bazowego, czyli 189 i nakładam go na 4 palce, te, które nie będą pokryte zdobieniem z Negative Space. Na jednym całym paznokciu będzie nałożony pyłek, więc jego również możemy normalnie pomalować. I żeby urozmaicić trochę to mani, na prawej dłoni to Negative Space zostawiłam na palcu serdecznym, a na lewej, jak zobaczycie później w ujęciach, mam go na palcu środkowym. Także one się trochę tak mijają i to było zamierzone. Także pokrywam 4 paznokcie normalnie lakierem, paznokieć mały, środkowy, wskazujący oraz kciuk. Nakładam pierwszą warstwę najdokładniej jak tylko się da, po czym utrwalam wszystko w lampie. Przyzwyczajenie nakładam jeszcze drugą warstwę koloru, ale tak naprawdę ten lakier jest tak mocno kryjący, że pierwsza warstwa w zupełności by już wystarczyła. Również utrwalam wszystko w lampie i te paznokcie mogę już pokryć topem No Wipe, one są już skończone.
Top musimy oczywiście też utrwalić w lampie. No i teraz na ten środkowy paznokieć mogę zacząć aplikować już pyłek Semi Flash. Pamiętajcie, że wszystkie pyłki Semi Flash musicie aplikować na top No Wipe, czyli ten, którego nie trzeba już później przecierać, bo tylko na nim uzyskacie efekt, na jakim Wam zależy. Aplikacja pyłku, tak samo jak w przypadku innych odcieni, polega na wcieraniu go w paznokieć zwykłą pacynką, palcem lub aplikatorem silikonowym, obojętnie co macie pod ręką. Pamiętajcie tylko, żeby robić to bardzo dokładnie. Nie możemy zapomnieć o krawędziach paznokcia, tutaj miejscach przy skórkach. Wszystko musi być bardzo dokładnie pokryte pyłkiem. Nadmiar pyłku ze skórek usuwam delikatnie pędzelkiem. Utrwalam pyłek warstwą topu No Wipe, utrwalam w lampie i ten paznokieć jest już skończony. No i czas na zdobienie Negative Space. Mój paznokieć jest matowy, ponieważ nałożyłam Hardi dzień wcześniej, więc musiałam go przemyć, żeby nic mi się do niego nie przykleiło. Jeżeli Wy aplikujecie to zdobienie na bazę, to polecałabym Wam najpierw nałożyć warstwę topu matowego i następnie przejść do malowania zdobienia topem No Wipe, bo po prostu będziecie miały tę pewność, że będziecie widzieć mniej więcej, co robicie przy kontraście między błyszczącym a matowym wykończeniem lakieru. No i na ten top No Wipe wcieram właśnie następną porcję pyłku. Możecie zauważyć, że on się jakby przyczepia, jakby brudzi pozostałą część płytki paznokcia, ale to jest tylko efekt tymczasowy. Jak zaraz przejdę szczoteczką, to tam, gdzie nie jest nałożony top No Wipe, tam pyłek się nie przykleił. No i teraz właśnie możecie zauważyć, że zostaje na paznokciu tylko wyłącznie pyłek w miejscach, gdzie był nałożony top No Wipe. Kiedy podoba mi się, jak te paski wyglądają, jak zdobienie się prezentuje, nakładam warstwę topu, a następnie, żeby dodać jeszcze odrobinę akcentu kolorystycznego i zgrać te wszystkie paznokcie razem, maluję dwie cieniutkie kreseczki przypadkowo gdzieś przy tych wcześniej namalowanych liniach. Po czym oczywiście utrwalam to w lampie i pokrywam topem. I tak wygląda już skończony mani. Mam nadzieję, że się Wam podoba. Mówiłam, że to wszystko jest bardzo proste. Jeżeli umiecie rysować proste kreski, to na pewno sobie z tym poradzicie. Jeżeli zechcecie odwzorować to zdobienie, to proszę podzielcie się swoimi zdjęciami na Instagramie, używając hashtaga maxineczka i SEMILAC. Z chęcią obejrzę Wasze prace, uwielbiam oglądać to, jak odwzorujecie moje zdobienia. Dajcie znać w komentarzach, który lakier z kolekcji Flavours spodobał się Wam najbardziej. No i oczywiście, w którym pyłku kameleonie się zakochaliście, bo wiem, że tak było. To wszystko na dzisiaj. Jeżeli się Wam ten filmik spodobał, proszę Was o zostawienie kciuka do góry i do zobaczenia następnym razem. Pa!